Proszę Państwa, jak uruchomić kran w kuchni? Jak uruchomić baterię? Jak nie ma żadnych pokręteł, żadnych przycisków? Jak to wszystko działa, Pani Agnieszko?
Wszystko to działa bezdotykowo, ponieważ można zintegrować baterię z czterema czujnikami ruchu, a właśnie to robimy w Touchless Freaks. Zintegrowaliśmy wylewkę z czterema czujnikami ruchu i każdy program odpowiada za coś innego, czyli tak samo można przefiltrować sobie wodę, mieć bieżącą wodę programem długim, krótkim programem od dołu wylewki i mamy również wyciąganą wylewkę, która, słuchajcie, działa też bezdotykowo, ponieważ automatycznie się włącza nam woda po myciu naczyń.
Aha. Dobra, czyli co, wystarczy rękę wysunąć? Proszę opowiedzieć, jak to działa.
E, tak, e, dolny czujnik odpowiedzialny jest za krótki program, czyli taki, który jest w łazienkach publicznych, czyli podkładamy ręce, e, bez dotykania nigdzie indziej, nie ma tam sensorów, tylko od dołu.
Mhm. To znam, widziałem.
Widział pan, to tak, czyli od dołu włączamy wodę.
Tak. Tak jest.
Prawy czujnik ruchu odpala nam długi program, czyli jeżeli chcemy umyć naczynia, włączamy prawy czujnik ruchu, czyli myjemy sobie naczynia dłuższym programem.
Mhm. Mhm.
Jak już nie chcemy ich myć, wyłączamy sobie ten program tak samo bezdotykowo.
Mhm.
Najważniejsze, co jest u nas i czego nie ma nigdzie, jest to filtracja wody, ponieważ montujemy ją podblatowo, nie musimy mieć żadnych dzbanków filtrujących, kraników dodatkowych, ponieważ czujnik ruchu odpala nam lewą ręką dzięki trójdrożnemu systemowi tą filtrację wody spod blatu.
Mhm. Pełne lenistwo.
Pełne lenistwo, ale bardzo wygodne, ponieważ jest to jak, to jest, zawsze mówię klientom, że to jest trochę zmiana e, skrzyni biegów manualnej na automat. Jak już raz automatem pojedziemy, to nie chcemy wracać do manualnej skrzyni biegów i tak samo jest z tym kranem.
No to prawda. To prawda. Dobrze, proszę opowiedzieć o filtrach, które stosujecie, w jaki sposób uzdatniają one wodę.
E, mamy pięciofazowe filtry wody, które są za, e, zamontowane bardzo niewielkie pod blatem. One są w stali nierdzewnej.
Mhm.
Dlaczego w stali nierdzewnej? Ponieważ klienci nie chcą pić wody z plastiku.
Tak.
E, I e, mamy te filtry stalowe, one są bardzo ekologiczne. Wymieniamy tylko wkłady wymienne z środka, czyli ta stal nierdzewna będzie nam służyć już na lata i ona jest bardzo tania w eksploatacji dzięki temu.
Mhm.
Odkręcamy cylindry, wkładamy wkłady wymienne. Są to różnego rodzaju filtry od jonizacji, po mineralizację, po wkłady węglowe, które e, nam jakby oczyszczają tą wodę od samego początku do końca.
Mhm.
Oprócz tego mamy też filtry z odwróconą osmozą, które bardzo dogłębnie nam już oczyszczają wodę, ale jako jedyni na rynku mamy filtrację z odwróconą osmozę z wodorem, czyli który działa dla, dla nas bardzo korzystnie, jest to, są właściwości antyoksydacyjne, czyli przeciwrakowe, więc można sobie też zainstalować odwróconą osmozę z takimi zdrowymi jakby właściwościami wody.
Aha. Aha. O. Czyli woda jest nie tylko czysta, zdatna do picia, ale wręcz prozdrowotna.
Oczywiście, tak jest, dokładnie tak.
Dobrze, to proszę do tej kamery powiedzieć, gdzie was szukać.
Możecie nas znaleźć...
A, przepraszam, do tamtej. <laughs> Jeszcze raz.
Możecie nas... Okay.
To proszę powiedzieć do tej kamery, gdzie was szukać.
Możecie nas znaleźć na touchless freaks kropka com albo bezdotykowe baterie kropka com.
E, I znajdziecie nam tam wszystkie nasze baterie z różnymi systemami filtrującymi wody. Serdecznie zapraszamy.
Dziękuję bardzo.
Ślicznie dziękuję.
Dzięki.